Co to kurwa jest?
No chodź, no chodź.
Z monopola kurwa pieniądze kurwa dajecie?
Chodź, chodź szybko.
Cholera! Wojta!
Nie ma co.
Dawaj!
No chodź szybko.
Marek, po co my przyjechaliśmy na tą patologiczną dzielnicę?
Wiesz co, nie wiem, czy do końca jest patologiczna, bo według YouTube'a ta dzielnica będzie jednak family friendly. A wiesz, dlaczego tutaj przyszliśmy?
No.
Chcesz wiedzieć? No a to dlatego, że dodałem film, w którym zrobiłem akcję charytatywną. Miałem zamiar oddać duże pieniądze dla domu dziecka oraz dla schroniska, co oczywiście zrobię w jednym z następnych filmów. Ale tym razem, żeby YouTube mi po prostu znowu nie usunął filmu, to będę musiał zrobić coś nieco bardziej family friendly. Dlatego znajdziemy dzisiaj sobie bezdomnych, alkoholików czy coś takiego, bo ostatnio YouTube promuje takie akcje. No i po prostu wręczę im pieniądze. Przygotowałem sobie tutaj, już ci mówię ile, bo wypłacałem na szybko. Będzie tak trzy, cztery, pięć tysięcy, coś takiego tutaj będzie. No i poszukamy sobie bezdomnych, alkoholików najlepiej i wręczymy im te pieniądze, bo takie akcje YouTube promuje. Spytamy się, na co zamierzają wydać te pieniądze. Specjalnie będę wybierał takich, którzy już piją albo widać, że są pijani. No to co, szukamy pierwszej osoby i wręczymy tej osobie pieniądze. Może to będzie tysiąc złotych, może tysiąc pięćset, może dwa, jeszcze się zastanowię, w zależności od tego, jakie będą zapotrzebowania tej osoby. Na to też trzeba zwracać uwagę. YouTube oczywiście wypromuje nam ten film, że zobaczysz. Jestem pewny, że będzie pierwszy na czasie, przy każdym filmie będzie się proponował i zrobi miliony wyświetleń, tak jak robił ten Marcin Dubiel. Jemu dobrze wybili film, pamiętasz, kamerzysta?
No pamiętam, pamiętam.
No, ja też chcę mieć takie wyświetlenia, dlatego nie mogę zrobić akcji, w której chcę pomóc domu dziecka oraz schronisku.
No rozumiem, Marek. To co, szukamy tych bezdomnych?
Także poszukajmy.
Ale chcesz takich typowych chamskich alkoholików znaleźć?
Tak, chcę chamskich alkoholików, którzy powiedzą, że idą się napić.
No dobra.
Znaczy wiesz, oni pewnie nie powiedzą, bo z tymi bezdomnymi to bywa tak, że oni zwykle jak piją i proponujesz im pieniądze, to mówi, że ja wydam na coś pożytecznego. Koniec końców okazuje się, że wydadzą na alkohol. Dlatego ja wycisnę od nich informacje, poczekamy, zaczaimy się i zobaczymy, na co rzeczywiście wydają.
Mhm, dobra. Dawaj do tego, Marek.
Wiem przecież. Dzień dobry panu.
Dobry.
Co pan tutaj robi?
A co siedzę, siedzę popijam, no co mam robić?
Się spytam. Piwo pan pije?
A, a na co mnie stać?
Czemu nie w domu?
Trzeba mieć.
Co mam przez to rozumieć?
No co, śmietniki zajęte, klatki pozamykane, wiadomo, gdzie się śpi, park.
Dobra, wiem, o co chodzi. Dobra, to może przestanę tak się dopytywać. Po prostu się spytam, ile pieniędzy by pan chciał.
No,
Tak po prostu.
no, dużo bym nie chciał.
No to ile musiałby pan podać konkretną sumkę?
No tego nie mogę powiedzieć, bo jestem bezdomny, bez, bez pracy i ja nie mogę to nie powiedzieć.
No tylko ile by pan chciał, bo mogę dać panu taką propozycję, że nagramy film, a w zamian rzucę coś panu pieniędzy. Tak po prostu. Ja będę miał film, pan będzie miał pieniądze, może się przyda.
No to tak.
Ile, ile?
A więc dwieście złotych.
Proszę. dwieście złotych, no trochę...
No stuwa, no stuwa, stuwa.
Trochę mało się pan ceni.
No to pięćset.
pięćset? Może troszeczkę więcej.
Tak.
Tysiaka mogę dać.
Z góry dziękuję.
Jest jeszcze taka kwestia, że my nagrywamy teraz film na YouTube'a.
No.
Może pan wiedzieć, co to jest, może pan nie wiedzieć. W każdym razie chcielibyśmy dowiedzieć się, na co wydałby pan te pieniądze i prosiłbym całkiem szczerze, dam panu teraz czterysta złotych, poszedłby pan do sklepu.
Szczerze, szczerze to mam piwo, bo to ostatnie co mam, to mam. Ale bym se kupił.
Dobra, ale pan słucha.
Kupiłem se jakąś wódkę, bo lubię.
Dobra, ale pan słucha, czterysta by panu daje, to będzie zaliczka, bo łącznie dostanie pan tysiąc. czterysta by pan dostaje, idzie pan do sklepu, kupuje pan co tylko chce, co pan chce. Może pan alkohole, fajki kupować i tak dalej.
Kupię. O, z góry dziękuję.
Przy, przyjdzie pan tutaj, Pokażę pan, pokażę pan co kupił i sześć stów daje jeszcze.
Przy... Przyjdę, przyjdę i zostań. Nie ma o, z góry dziękuję. Już idę. Nawet nie będę tego piwa pił. Ale przepilnujecie tego piwa mi.
Proszę pana. Cztery stówy. Tutaj za chwilę dam panu sześć.
W życiu nie wziąłem tyle pieniędzy.
Tak?
Na oczy. Jeszcze po dwieście złotych.
Nigdy? Dobra, może
Z góry dziękuję. Już lecę. Już idę, idę, idę.
skoczy pan do sklepu? My tutaj czekamy, tylko możliwie szybko, nie? Bo sześć stów jeszcze czeka.
Pójdę tu.
Dobra.
Najbliższy.
No i właśnie takie coś chyba YouTube mi wypromuje. Jak myślisz? Jak myślisz, po prostu ucieknie, czy wróci z tym hajsem?
Nie mam pojęcia.
Ciekawe co kupi, czy po prostu rozwali cały ten hajs, czy po prostu kupi za, nie wiem, dwadzieścia złotych. To się okaże. No to czekamy na niego.
Marek i co? Idzie. Marek idzie.
Idzie, idzie.
To on już chyba pijany jest.
Witam ponownie i pokażę panu zakupy.
O, witam, witam.
Co pan tutaj ma?
<laughs> Proszę.
Mogę?
Wszystko, wszystko to można wyjąć.
Mogę położyć tutaj sobie? Sprawdźmy, co tutaj jest.
Ja to li- a ja liczę, liczę, żeby nie zginęło.
Żubr.
To było, a już nie ma.
A, to też pan kupił, czy już pan wypił?
Też nie wszystko jeszcze jest do, do wypicia.
Ale tutaj nic nie ma, to pan to wypił, czy co?
Którego wypiłem?
No to.
To, za, to po drodze wypiłem, za drogę miałem.
Ile pieniędzy pan już wydał?
No, wydałem.
Ile?
Koło stówki wydałem już.
Na takie coś?
No, wszystko kosztuje.
Nie wiem, czy chciałbym panu dawać jeszcze sześćset, ale skoro się zobowiązałem, to dam.
No to, no, no, no na pewno wydam.
Bo pewnie to też pan wyda na takie rzeczy.
A, a to panu z góry dziękuję. To Bozia w dzieciach panu wynagrodziła. Naprawdę, a się płakać chce. Dziękuję, żeby panu za, za to w dzieciach wynagrodziła. Ale za to to ja chyba nie przepiję i no pójdę gdzieś do jakiegoś lekarza się zaszyję. Bo ludzie są jednak szczerzy i, i pomagają takim.
Tylko teraz pan tak mówi.
Nie, jak mówię, tak ja chyba zrobię.
No dobra, no to ja mam nadzieję, że jakoś się uda.
No.
A w każdym razie dziękuję panu za szczerość, bo przede wszystkim zależało mi na tym, żeby po prostu rzeczywiście kupił pan to, czego pan potrzebuje.
Tego pragnąłem, tego pragnąłem.
Dobra, to, to dzięki, to dzięki, to cześć.
Dziękuję. Żeby panu...
No chodź, do, do widzenia.
Do widzenia panu. Wszystkiego najlepszego panu życzę.
Już? No to co? Jeszcze kogoś łapiemy, czy zostajemy przy tym?
No nie wiem, możemy kogoś złapać jeszcze.
Pana. Jeszcze może. Ile jeszcze?
Co łaska, co łaska, co łaska.
dwieście?
Dziękuję bardzo, dziękuję, żeby panu Bozia w dzieciach wynagrodziła.
czterysta?
Jeszcze raz panu mówię. Dziękuję, już, już lepiej nie powiem.
Dobra, teraz serio lecę.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Nie śmiej się. Dobra, teraz serio lecę. Chodź. No chodź, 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 chodź.
Dziękuję bardzo.
Nie ma co już. Nie ma co. Dobra, chodź. I jeszcze może jedną osobę. Zobacz w ogóle, ile wyszło tutaj czasu z tym panem. No właśnie.
No trochę wyszło.
To co, jeszcze jedną osobę łapiemy?
No można jeszcze jedną. Dawaj do tego.
A wy kurwa co?
Spokojnie, spokojnie. Dzień dobry.
Kim wy kurwa jesteście?
Tak sobie chodzimy tutaj i sprawdzamy.
Ale kurwa, inwigilacja czy jaki chuj?
No nie, no po prostu.
Z policji kurwa?
Nie, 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 nie. Jesteśmy z policji, z żadnej służby nie jesteśmy. Tak po prostu chciałem się spytać, co pan tutaj robi.
Kurwa, dziwne pytanie, proszę pana. Piję sobie kurwa setunie.
Tak?
Wyszedłem kurwa z izby. Nie dość, że mnie okradli, to jeszcze kurwa jestem w złym humorze.
Dobra, y, mogę dać panu pieniądze, tylko pytanie mam takie, gdzie...
Nie wierzę w to, chłopie.
Dobra, to, to może już wyjmę.
Nie wierzę ci, chłopie.
Proszę pana, w samym początku dałbym panu cztery stówy, tylko pytanie, gdzie pan mieszka? Czy się pan zajmuje?
Kurwa, chłopie, ty wyciągasz teraz właśnie czterysta złotych.
Łącz, znaczy łącznie chcę dać tysiąc.
Chłopie, ja chyba jestem w Matrixie, człowieku. Jeszcze raz, spokojnie. Ty do mnie podszedłeś, kiedy ja sobie piłem spokojnie setunie.
No tak.
I mówisz do mnie tak, że chcesz mi podarować pieniądze.
No dokładnie, tak powiedziałem.
Kurwa, śmierdzi to wałkiem.
Chodzi o to, że my nagrywamy film, a w zamian za to dostaje pan od nas pieniądze. Chcemy sprawdzić, na co wyda pan te pieniądze.
Powiem tak, jeśli w tym momencie pan podaruje mi te pieniążki, okej, to proszę pana, idę do najbliższego monopola, kupuję dwie kraty piw, siadam kurwa u siebie, wszędzie.
Daję, proszę. To znaczy u siebie gdzie?
I wszędzie kurwa, i powiem panu tak, będę pił kurwa aż padnę.
Wszędzie, rozumiem.
Okradną mnie, pobiją, ale wypiję.
Pójdzie pan do sklepu, kupi pan sobie coś, a jeżeli przyjdzie, jeżeli wróci pan tutaj, to miejsce i pokaże pan, co pan kupił, tylko proszę o całkowitą szczerość.
Proszę pana, tak?
Co by pan chciał, jakie są pana marzenia, to pan kupuje.
Proszę pana, szczerze, powiem panu tak, to bym wydał na dziwkę, a to bym wydał na kurwa alkohol. I wie pan,
Da pan radę załatwić takie rzeczy w dziesięć minut, to okej, ale oprócz tego dam jeszcze sześć stów, jak pan tutaj wróci, po prostu, z rzeczami.
wie pan szczerze?
Nie musi pan wszystkiego wydawać, po prostu idzie pan do sklepu, kupuje pan co tam sobie pan chce.
Yy, wie pan? Wie pan, panu, panu powiem szczerze. Ta dzielnica nauczyła mnie, że jeśli kurwa podchodzi do ciebie nieznajomy, daje ci kurwa cztery paki, to nie obraź się, nie? Ale się już nie wraca do tego miejsca, gdzie jest ten pan.
Ale ja oferuję jeszcze sześć stów, to jest zaliczka.
Panie,
sześć stów mam tutaj jeszcze. sześć stów normalnie mogę bez
on sobie ze mnie jaja robi.
No nie.
problemu dać.
Nie, on sobie ze mnie jaja robi.
Tylko musi pan tu wrócić, bo właśnie o to chodzi, że
No nie robi.
Chłopie.
jakbym panu dał cztery stówy, to pa, pan mi tutaj nie wróci.
Nie, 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 przepraszam, przepraszam, sekundka, sekundka.
Chodzi o to, że jak po prostu dam cztery stówy, to pan tutaj nie wróci.
Nie wierzę. Po prostu, proszę pana, pierwszy raz spotkałem takiego człowieka, który spotyka pijaka i mu oferuje kurwa alkohol.
Chodzi o to,
A jeszcze mało tego, daje mu kurwa cztery paki i chce, żeby się jeszcze nachlał.
no bo chcemy sprawdzić, co pan kupi. Chcemy sprawdzić, co pan kupi.
Panie, panie, ja panu powiem tak szczerze.
Dlatego proszę o szczerość. To co, poleci pan do sklepu?
Nie wiem, nie wiem jak panu na to pytanie odpowiedzieć, ale kupiłbym bardzo dużo przyjemnych substancji, takich jak alkohol, Johnny Walker, Johnny Walker, Ballantine's, Metaxa.
No to w takim razie. No dobra, to po prostu pójdzie pan do sklepu. No mogę prosić na chwilkę? Pójdzie pan po prostu do sklepu, przyniesie pan rzeczy, które pan kupił, my to sobie nagramy i daję panu sześć stów na do widzenia i lecimy. Tyle.
Nie wierzę.
Taka jest akcja.
Nie wierzę. Proszę państwa, proszę państwa, dostałem dwie, dwie kurwa dwusetki.
To jest zaliczka. No dobra, ale jaki jest...
Jak, jeśli ten pan mnie kłamie, to na tej kamerze go kurwa zabiję.
No okej, okej, jasne. Ja obiecuję, że dam te pieniądze, no bo jaki był by w tym sens? Po prostu pójdzie pan sobie do sklepu, kupi, nawet jeśli by nas tutaj nie było, no to będzie miał pan cztery stówy.
Czekaj. Proszę pana, jaki w tym cel?
Chcemy nagrać i sprawdzić, na co wydałby pan pieniądze.
Szczerze, tutaj można wydać pieniądze kurwa na wszystko, na alkohol, na dziwki. Ale wie pan co panu powiem? Ja będę z tych lepszych.
Tak?
Ja sobie kupię piwko.
No dobrze.
Jedno.
Co pan chce, ja już to nie, nie wnikam.
Proszę pana, kupię sobie jedno piwko, a wie pan dlaczego? Bo jak ku, kurwa kupię więcej, to się nachleję i mnie kurwa nagracie i będzie kurwa przypał. I po prostu uważam, że tyle pieniędzy w moich rękach to jest kurwa bardzo nieodpowiedzialna sprawa.
Dlatego dam jeszcze sześćset. Dobra, y, może pan iść do sklepu po prostu?
Proszę pana, jak, jak, jak pan każe.
My tutaj czekamy.
Wie pan co? Szczerze, coś panu powiem. Coś panu, coś panu powiem, nie?
Zaufa mi pan. Jest, czekamy tutaj.
Coś panu powiem. Nawet gdyby miał pan tu czekać. Logika, wie pan co mówi? Jak dostajesz hajs, to spierdalaj się nie pokażę. Ale, że pan mi zaufał, to przyniosę jedno piwo, bo tak jak zapowiedziałem, nie chcę się jeszcze, jeszcze nie chcę się uchlać, bo jeszcze dzień długi. Proszę pana, kupuję sobie piwo. Mam nadzieję, że tak jak pan powiedział, dostaję jeszcze sześćset.
Dokładnie. Jeszcze sześćset złotych pan ode mnie dostanie.
No to proszę pana, okej.
To czekamy w tym miejscu.
Ja idę do sklepu, a pan prosiłbym bardzo, żeby był słowny.
Czekam tutaj. Oczywiście. No, trochę ta rozmowa się chyba wydłużyła, nie sądzisz?
No troszeczkę. Ciekawe co kupi, czy rzeczywiście jedno piwo.
Nie wiem, chyba ja od razu tam... O nie, o nie.
Znowu kurwa tutaj? E! Kurwa, co wy?
Po prostu, po prostu sześć stów.
E!
Proszę.
Co on kurwa robi?
No trzymaj, trzymaj.
Co to kurwa jest?
Dobra, bierz, no bierz i lecimy.
Z Monopola? Co to?
Dobra, dawaj.
Ale za... za...
Nie ma co, nie ma co, lecimy, lecimy, chodź.
Co to kurwa jest?
No chodź, no chodź.
Z Monopola kurwa pieniądze kurwa dajecie?
Chodź, chodź szybko.
Cholera! Wojta!
Nie ma co.
Dawaj!
No chodź szybko. Także tak jak widzieliście, ten drugi pan, alkoholik, bezdomny, w każdym razie jak zwał, tak zwał, ale naprawdę się jego przestraszyłem i ledwo stamtąd uciekliśmy. Jeżeli boicie się o to, że tamte sześćset złotych też może przepić, to muszę wam powiedzieć, że niekoniecznie tak będzie, aczkolwiek jest taka możliwość. Był jeszcze z nim jeden kolega, który wydawał się nieco bardziej normalny i być może to właśnie on zaopiekuje się jego pieniędzmi. Jak już mówiłem wcześniej, ja po prostu ten film zrobiłem tylko i wyłącznie dla wyświetleń, jak każdy inny youtuber, co w tym dziwnego. Mam nadzieję, że YouTube odpowiednio będzie ten film proponował oraz będę miał na nim dużo wyświetleń. To by było na tyle w tym filmie. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie.